Kawa z Panem i z Jego Słowem. Dzień dobry, obudź się, szczęść Boże. Warto wstać dzisiaj, bo jest piękne słowo, wiecie? Niech się weselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step, niech rozkwitnie, niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. No to tańczymy, tak? To bawimy się, to radujemy się. No tak, bo jest Bóg, bo jest kolejny dzień naszego życia, bo kolejny dzień przyniesie coś, czego jeszcze nie wiemy. I niekoniecznie musi to być coś ciężkiego i trudnego. Ucieszmy się, ucieszmy się życiem, ucieszmy się tym, że jesteśmy. Ucieszmy się naszym spotkaniem, ja się bardzo cieszę. Ale powiesz tak, proszę księdza, no nie mam się czym cieszyć. No to to słowo też jest dla ciebie. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się. Jestem bardzo zmęczony wieloma rzeczami, natłokiem obowiązków yy, oraz zadań. Yy, też zmęczony ewangelizacją. Yy, to nie tylko kwestia kamery, nagrań, wykładów, różnego rodzaju rekolekcji, które przygotowuję, yy, ale to ogromna praca yy, rekolekcyjna yy, przez Zoom, yy, z całym zespołem ludzi yy, z mojej wspólnoty. To praca naukowa, wykłady, konsultacje, piszę wiele rzeczy w tym czasie, łapiąc każdą chwilę. Jestem zmęczony, niewyspany, kawa nie pomaga, ale jest to słowo i ono mi daje dzisiaj wiele takiej nadziei i siły. Wiesz, tak sobie tak patrzę, jak to słowo jest skonstruowane i Bóg mówi tak, najpierw niech się rozweselą te stepy, pustynie. Nie wiem, czy ty jesteś stepem, pustynią, kim możemy się dogadać. Jak o tym powie, to mówi pokrzepcie ręce osłabłe. I tak sobie myślę, że mi jest ciężko Boga uwielbiać, kiedy jestem zmęczony. A już o skakaniu wtedy nie powiem w ogóle, tak? I myślę, że czasem oczekujemy, że Bóg zadziała, kiedy mówimy, tak, jest mi źle, jest mi ciężko, rozraduj mnie, pomóż mi.
A zróbmy odwrotnie. To znaczy, zacznijmy się radować, bo jest Pan, bo jest obietnica, bo jest słowo yy, i wtedy będziemy pokrzepieni, wtedy będziemy podniesieni. Yy, no może ktoś ci powie, że zwariowałeś, może ktoś ci powie, słuchaj, yy, skąd ty masz ten entuzjazm? Chce ci się? Co się stało? A ty możesz powiedzieć, no bo jest ze mną Pan. No to zadanie na dzisiejszy dzień. Ciesz się. Ciesz się. No i tyle. Amen. Alleluja. Pokój z wami, pokój z tobą. Ciesz się, pokrzepiaj swoje ręce, bo jest z nami Pan. Dobrego dnia, dobrych godzin, dobrych spotkań. No i dobrego skakania. Próbujemy.